Wynajem, sprzedaż online, usługi, inwestycje. Wielu ludzi zaczynało po pracy, wieczorami, z pasją. Nie chodzi o to, by z dnia na dzień rzucić pracę. Chodzi o to, by nie być niewolnikiem jednego przelewu. Pieniądze to narzędzie. Albo ty się ich nauczysz, albo one będą rządzić tobą. W wielu domach nie mówi się o pieniądzach. A jeśli już, to z lękiem. Nie stać nas, nie mamy, życie jest drogie. Tymczasem dzieci chłoną to jak gąbka i dorastają z przekonaniem, że pieniądze to problem, a nie rozwiązanie. Bogaty ojciec mówił: rozmawiaj z dzieckiem o inwestowaniu, o oszczędzaniu, o wartościach. To nie chciwość, to edukacja. I ona może uratować przyszłość całej rodziny. Biedny ojciec pragnął bezpieczeństwa, bogaty ojciec wolności. Bezpieczeństwo kusi,